Ja z medycyny estetycznej skorzystałam jakieś bodajże 3-4 lata temu. Wcześniej nie korzystałam z medycyny estetycznej, bo uważałam, że może to by jeszcze nie ten czas. Strasznie też się bałam. Nie chciałam wyglądać tak samo, jak wygląda milion ludzi zrobionych. Ale rzeczywiście trafiłam na fajną panią doktor i pojechałam zrobić sobie, zrobiłam sobie i botoks sobie zrobiłam, i trochę sobie robię lasery i tam ustka trochę sobie powiększyłam. No ale to jest po prostu wszystko z medycyny estetycznej. Nie mam zrobionych jeszcze cycków.
Wkrótce może.
<laughs> Może będą wkrótce. Bo to też trochę wciąga to wszystko, rzeczywiście. I też nie oceniam. Jeżeli ktoś ma ochotę po prostu się zmienić, zrobić sobie coś, co mu nie pasuje, od tego jest medycyna estetyczna, jak najbardziej. Idź, rób kobieto, po to właśnie to jest, korzystaj, masz za małe usta, zrób sobie większe, denerwuje cię, że masz opadające powieki. Dzisiaj po prostu jest taki wachlarz szeroki w medycynie estetycznej, że można mieć dosłownie wszystko. Więc jestem jak najbardziej tak. Na pewno ja nie będę starzała się z godnością, to już mogę tu powiedzieć. Nie chcę być... Znaczy, na pewno będę, jeżeli będzie można działać, to będę działała w tym kierunku, żeby sobie coś poprawiać, bo nie chciałabym być taką stereotypową <laughs> babcią.